Witam was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj gramy sobie po raz kolejny w Restaurant Tycoon. Nie wiem, która to już jest część, ale na pewno dosyć spora. Naszym dzisiejszym celem będzie chodzenie po restauracjach, zwiedzanie ich, jedzenie w nich oraz oczywiście ocenianie ich. To jest nasz dzisiejszy, dzisiejszy pomysł, co będziemy z nimi robili, z tymi restauracjami. A więc dzisiaj oceniamy jedną z restauracji i tych restauracji myślę, że sobie dzisiaj parę ocenimy. Jeżeli chcecie drugi odcinek podobny do tego, to zostawcie łapkę do góry. Niestety, jak wydaje się konwersacja z ludźmi, z ludźmi i chcę zostać ich menedżerami, żeby im niczym Magda Gessler pomóc w restauracji i na przykład zrobić podłogę, bo niektórzy nie mają, albo pomóc z wystrojem, albo zaoferować trochę swojego budżetu, którego mam całkiem sporo, to ludzie tego nie chcą. Nie wiem czemu i wtedy od razu wychodzą. Czuję się trochę dziwnie i czuję, że się mnie trochę boją. Więc jeżeli wy na przykład macie restaurację w tej grze i chcecie mieć bardzo dobrego menadżera, no to, to, to napiszcie do mnie w komentarzu oczywiście, bo na Robloxie mam za duży spam, tylko chyba z pięćset osób mnie dodało do znajomych. Jak widzicie, tutaj na razie pisałem do paru osób i te dwie osoby wyszły właśnie. A one były z Polski, co ciekawe, więc po prostu mnie ignorują. Ale cóż, widziałem, że ktoś jeden miał w nazwie dwa tysiące piętnasty rocznik, drugi miał chyba dwa tysiące czternasty albo dwa tysiące dwunasty, już nie pamiętam. Więc może to dlatego się mnie wystraszyli. A ja chciałem po prostu pomóc, jestem miły i chcę pomóc i proszę o menadżera. I nie jestem takim menadżerem, który wam rozwali restaurację, tylko jestem takim menadżerem, który wam faktycznie pomoże i zaoferuje swój budżet, którego ma dużo. I na przykład za ten budżet mógłbym kupić, nie wiem czy się da, yy, dodatkowe rzeczy, na przykład za szesnaście tysięcy powiększoną działkę, jakby ktoś potrzebował. Więc polecam. A dzisiaj zwiedzamy tą restaurację. Restauracja się nazywa Good Food, aczkolwiek ja bym ją nazwał Limonka albo Słoneczny Zakątek. Brzmi lepiej, a Good Food też fajnie, ale nie pasuje mi do tego koloru, bo tutaj się ten kolor wgryza w oczy. Restauracja jest generalnie bardzo ładna, podoba mi się pomysł na tą restaurację, ona jest taka miętowa, pistacjowa, więc mi się to podoba. Z tego co widzę, to jest też dobrze oceniania, oceniana. Jedzenie ma, no powiedzmy czterogwiazdkowe, serwis trzygwiazdkowy, wystrój, no powiedzmy, że prawie pięciogwiazdkowy, popularność pięciogwiazdkowa, no i doświadczenie trzygwiazdkowe. Ja mam gorsze doświadczenie, więc mm, generalnie wychodzi na wszystko, że restauracja jest czterogwiazdkowa. Dobrze, wchodziwszy do środka, e, wita nas tutaj bardzo ładnie wyglądający wystrój restauracji. Jest on oceniany na cztery przecinek siedem, e, ten wystrój, więc bardzo ładny, ładnie jest. Ogólnie też e, to jest chyba jakiś strój firmowy, co? Tak mi się wydaje. Szkoda, że oni nie mają jakichś nazw, na przykład, nie wiem, Helena, albo tutaj bardziej pasuje jakieś, nie wiem, e, jakieś takie cukierkowe imiona. Nie wiem, jakie są takie cukierkowe imiona. Tu jest właściciel restauracji, też taki cukierkowy. Ehm, E, nie podoba mi się jedynie tutaj na dole kuchnia, że ona nie jest zamknięta. Ja generalnie nie jestem fanem, jak kuchnie są po prostu ta, w taki sposób uwidaczniane. Lubię, jak jest taka zamknięta kuchnia. No cóż, otwarta przestrzeń to dobra przestrzeń. Na zewnątrz bardzo fajne stoliki. Mm, też na zewnątrz wystrój dużo gorszy. Ja bym dodał na przykład jakąś roślinność tutaj, skoro tutaj się nie dało nic dodać, bo ewidentnie tutaj nic już nie powstanie. A szkoda. Mm, uważam też, że to mogłoby być takie białe. Białe, nie, albo jakieś zielone, aczkolwiek nie wiem, jakby to wyglądało, więc niech będzie na razie tak, może taka była po prostu najlepsza opcja. Ym, tutaj parasol to bardzo fajnie wygląda, bo nie zmokniemy, chociaż i tak jest na, balkon na górze. Dobrze, skoro na dole jest ładnie, to miejmy nadzieję, że na górze będzie i podobnie. To się przekonamy już teraz, wchodząc na górę, schody też bardzo ładne, aczkolwiek nie wiem, czy ja bym nie zrobił tutaj, jak już jest w tym stylu ta restauracja, to nie wiem, czy ja bym nie zrobił tego czarnego na takie też właśnie pistacjowe. Na pewno na plus strój pracowników i generalnie kolor na plus. No, góra ewidentnie nie jest jeszcze dokończona i to mi się nie podoba. No zobaczcie, są okna dachowe, ale one są jeszcze zamknięte. Też przez długi czas yy, nie miałem dachu w restauracji, do, do, dopiero jak mnie ta gra tak bardziej wciągnęła, to dodałem faktycznie jakiś dach. Yy, no a cóż, może to jest jeszcze w budowie, bo te okna dachowe no tutaj nie robią jakiejś wie, wie, wielkiej roboty. Yy, tutaj bardzo podobnie zachowane jak yy, na dole, ale mówię, ja bym dodał tutaj mm, jakieś roślinki, byłoby yy, o niebo lepiej. Ale podoba mi się to, że na dole i na górze jest zupełnie prawie tak samo, oprócz okien. E, wygląda to po prostu tak samo. Patrzcie. Więc to na pewno na plus, to będzie fajnie wyglądało z perspektywy na przykład tamtej drogi. Więc to mi się naprawdę bardzo podoba. Nie podoba mi się natomiast ta dziura w podłodze. Nie wiem, co ona oznacza, nie wiem, dlaczego ona została tak zaprojektowana, ale widzę, że dużo osób ma ogólnie problem z tą podłogą w tej grze i dużo osób nie umie w ogóle podłogi zrobić i chodzę po restauracjach, tak wybieram jakieś fajne restauracje na odcinek, bo przed odcinkiem, bo generalnie mnie nabrała faza na ocenianie jakichś restauracji ee, w tej grze, więc po prostu sobie oceniam restaurację. No góra, powiedzmy, że nie jest skończona, ale oceniając dół, to właśnie oceniłbym ją również na takie trzy cztery gwiazdki, bardziej na trzy, bo góra nie jest skończona, więc to jest restauracja moim zdaniem trzygwiazdkowa. A moja jest oczywiście według mojej opinii pięciogwiazdkowa, bo moja jest idealna, nie dodać, nic ująć. Ja wam pokażę zaraz minus, który jest w mojej restauracji, ale najpierw... Ale nie ma najpierw, najpierw idźmy do mojej restauracji i ugotujmy coś, żeby odebrać nowe danie, ponieważ rozpocząłem nową kuchnię. Nowa kuchnia, nową kuchnię dodałem, patrzcie, ona teraz zwiedza. Widzicie, nasza restauracja jest lepsza.
Co ja bym zmienił w mojej? Może te ramki? Przede wszystkim, bo one na takie białe albo czarne bym dodał, bo one tu nie pasują, więc to niedługo pora, żeby to zmienić. Co jeszcze bym zmienił? Zmieniłbym przede wszystkim, przesunął całą restaurację o jeden blok, żeby tutaj dodać takie schodki. Czemu ja nie pomyślałem o tym wcześniej? Przesunąłbym ją. Gdybym tylko był trochę mądrzejszy, e, budując restaurację. No teraz już niestety nie będę tego wszystkiego zmieniał. Co jeszcze bym e, zrobił, to właśnie takie schodki z każdej strony. E, no i to jest jedyny taki minus, który mi nie pasuje w mojej restauracji. A tak e, wszystko poza tym to e, tak, wszystko mi pasuje w mojej restauracji. Rozpocząłem nową kuchnię, jak wcześniej e, zacząłem mówić, jest to kuchnia... E, czekajcie, bo zapomniałem. To jest kuchnia indyjska, tak, to jest kuchnia indyjska. To się ma nijak do wystroju restauracji, po prostu chcę odblokować każdą kuchnię, która jest dostępna i tak liczyłem, że zostało mi około dziesięciu mm, tych kuchni, a już dosyć sporo też mam zrobionych. Mm, jeszcze co będę chyba zmieniał w restauracji, to może ten kolor tych schodów, bo one są takie jakby domyślne, więc może też właśnie zmienię, żeby tu bardziej wszystko współgrało, bo generalnie to ta ramka tych drzwi no nie wygląda estetycznie. Więc to jest taki jedyny minus do mojej restauracji. Nie, nie, nie jedyny, jest więcej minusów. No dobrze, no to tamtą e, restaurację oceniliśmy na trzy gwiazdki. Idziemy do kolejnej restauracji. To będzie chyba długi odcinek, lubię oceniać. Idziemy teraz do Marzenki, bo widzimy, że ona jest dosyć taka bogata. Mm, a takiej restauracji właśnie dzisiaj będziemy oceniali, bo nie ma sensu oceniać takich restauracji, gdzie ktoś ma po prostu mało pieniążków, bo to znaczy, że po prostu jeszcze robi. A jak już ma cztery, pięć tysięcy, to znaczy, że to już jest taka no bardziej zaawansowana restauracja. Więc szukamy tutaj Marzenki. Gdzie jest Marzenka? Marzenka, Marzenka, tu jest Marzenka. Mamy Marzenkę mm, i idziemy do Marzenki. Podoba mi się lokalizacja i restauracja też mi się podoba bardzo. Yy, u Marzeny i Bartka. Nazwa nie jest jakaś twórcza. Bardziej bym to nazwał, nie wiem, kamienny, kamienny bar. Albo nie wiem w sumie co to jest. Sprawdźmy menu, bo nie wiadomo jak to nazwać. Kamienna restauracja, albo nie wiem, um, jakaś... Dobra, tutaj jest takie jedzenie dosyć takie... Mm, dużo jest, na przykład mamy chicken noodle zupy, ja tego nie mam jeszcze, nie wiem z jakiej to kuchni jest. Um, Okej, ogólnie jest dosyć podobnie, jeżeli chodzi o moją, więc po prostu kamienna restauracja albo y, kamienny przedsionek. Y, nie, kamienny przedsionek brzmi trochę strasznie. Może y, kamienna restauracja albo nie wiem, skała?
Nie wiem, miejmy nadzieję, że jak Marzenka to ogląda, to że się zainspiruje moją podpowiedzią. I zobaczmy oceny. Oceny są dosyć wysokie. Jedzenie cztery gwiazdki. Serwis pięć gwiazdek, wow. Wystrój też powiedzmy pięć gwiazdek. Popularność bardzo niska, jedynie mm, powiedzmy zaokrąglając trzy gwiazdki. E, aczkolwiek doświadczenie jest bardzo na, wys- jest bar- na, bar- na bardzo wysokim poziomie i jest tutaj mm, czterogwiazdkowe. E, Okej. Generalnie rzecz biorąc, bardzo mi się podoba mm, wystrój. Wystrój jest genialny moim zdaniem. E, podłoga, no to tutaj już jest trochę gorzej. Ludzie mają problem z tą podłogą ewidentnie, nie wiem, o co chodzi. Ja bez komplikacji poszło robienie podłogi. Może delikatne komplikacje były, jak robiłem nowe pomieszczenie, ale to wtedy trzeba usunąć całą podłogę po prostu i, i postawić nową. Tak, to jest cała filozofia tego i ludzie nie potrafią tego zrobić. No dobrze, powiedzmy, że to jest takie niedociągnięcie małe. Małe albo duże, zależy. Ja na przykład jestem perfekcjonistą, więc ja muszę mieć wszystko idealnie. Czajcie, że ostatnio na przykład e, w telefonie e, jakiś paproszek mi przeszkadzał pod etui i ja cały telefon wyczyściłem, bo ja naprawdę nie potrafię mieć czegoś tak, jak jest nie po mojej myśli. Więc na przykład jak mam jakiś, e, jak mam jakieś tam zdjęcie na przykład na Instagrama wstawić, to e, ja sobie w Photoshopie robię, czy to zdjęcie mi pasuje na przykład. Więc jestem perfekcjonistą. Jak mi nie pasuje, a większość nie pasuje, to po prostu takie zdjęcie wywalam. No dobrze. Wracając do restauracji. No to tutaj bardzo ładny wystrój. Podoba mi się to, że jednolite są krzesła. One są chyba takie same jak moje, tylko że po prostu są kolory zmienione. Lampka to też na plus roślinność. Roślinność w takich restauracjach pierwsza klasa. Genialnie, że jest roślinność. Kuchnia tutaj jest lepsza, taka, taki domowy barek, można powiedzieć. Ona jest niby otwarta, niby zamknięta. Taka ani taka, ani taka. Jest na pewno duża, większa od mojej. Ja muszę zrobić w swojej restauracji remont kuchni, to jeszcze jest taki minus. Ale ogólnie to wszystko jest naprawdę bardzo ładne. Jedynie co mnie tutaj denerwuje, to być może ta podłoga. Ja bym tutaj bardziej dodał taką kamienną, nie, nie żeby oni siedzieli na trawie. No przecież to tak aż boli w oczy, no. To jest taki minus tej restauracji. Więc tutaj jakaś kamienna podłoga to by się po prostu przydało e, tej restauracji. A idąc na górę, bo jeszcze ta restauracja ma piętro, więc zobaczmy, co jest. Jest, nie jestem wielkim fanem tych schodów, one mnie trochę denerwują, no ale co, cóż zrobić. Pasują akurat do tej restauracji. No ogólnie nie lubię tych schodów, denerwują mnie. Hmm. Nie no, pani Marzenka tutaj się stara z wystrojem, góra jeszcze ewidentnie nie jest skończona, przynajmniej dach ma. E, książki są bardzo, ba, bardzo przytulnie, ja bym chciał jeść w takiej restauracji. Tak, te krzesła trochę bolą, no ale dobrze, niech będzie. E, balkon jest, jest balkon, to bardzo dobrze, że jest balkon. E, więc można sobie tutaj popatrzeć widoki. Bardzo ładna jest bryła restauracji, mi się to podoba.
U Marzeny i Bartka. Restaur- restauracji nazwa taka średnia, ale dobrze. Nie, nie wnikając w nazwy. Menu fajne. Dosyć dużo jest potraw tutaj y, do zaoferowania, więc to mi się podoba. U. dziesięć procent baterii. Dobra. Nie wnikając w moje życie <laughs> prywatne, no to restauracja naprawdę bardzo fajna. Nie oceniajmy góry, bo ona jeszcze ewidentnie nie jest skończona, bo, no, bo niemożliwe, żeby była skończona. Pani Marzenka ma naprawdę bardzo dobry gust. Polecam restaurację. Jak spotkacie Marzenkę, to warto się udać, żeby wydać tam swoje pieniądze. Nie wiem, kto normalnie wydaje pieniądze w tej grze na jedzenie, ale bardzo fajna restauracja. Widzę, że ma taki sam problem jak ja i nie może tutaj dodać tych takich daszków. Więc łączymy się w bólu, Marzenko. Restauracja czterogwiazdkowa ewidentnie, bardzo mi się podoba. Dobrze, i to było na tyle w sumie z tego odcinka. Zostawcie łapkę do góry, jeżeli wam się film spodobał. A jutro będzie kolejna część z oceniania właśnie, że restauracji. E, widzimy się właśnie już jutro o godzinie szesnastej zero zero w kolejnym odcinku z tej serii. Pa, pa, lubię tą serię.